Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Zbuduj swojego R dwa D dwa. Poprzednio poczyniliśmy ogromny krok naprzód, więc nie zwalniamy tempa i przechodzimy do kolejnego egzemplarzu, a jest nim egzemplarz w numerze osiemdziesiątym siódmym, więc zaczynajmy! A w dzisiejszym egzemplarzu mamy podstawę kopuły, która jest naprawdę bardzo prosta w montażu. Bierzemy na początek te wszystkie trzy ramiona, składamy w jedną całość, o, w ten sposób. Jedno, drugie i trzecie. I każdy z tych ramion skręcamy za pomocą czterech śrub, czyli łącznie potrzeba będzie ich dwanaście. No i pierwsza myśl to wygląda jak taki wielki fidget spinner, tak się nasuwa taka myśl, ale nie o fidget spinnerach, bo w dalszym etapie umontujemy łożysko i dokręcamy blokadę za pomocą dwóch śrubek. No i dzisiejszy montaż jest gotowy. I kolejny element gotowy, taki drobny element do naszej większej układanki. I ogólnie jeśli o niego chodzi, to myślę, że on będzie tutaj umontowany gdzieś w kopule, tylko gdzie on by pasował, jakby go przyłożyć. On zapewne będzie umontowany tutaj, słuchajcie, w kopule, tylko trzeba wiedzieć, gdzie zamontować ten element z tym wystającym bolcem, ale ewidentnie on będzie tutaj umontowany. Są przygotowane otwory, tylko będzie wkręcić i on będzie się bujał, będzie się kręcił na tym swoim fidget spinnerze. To akurat będzie taki duży fidget spinner, naprawdę bardzo duży. Ale nie przedłużajmy i na dziś to będzie koniec. Ja dziękuję za oglądanie, siemaneczko i do zobaczenia.